Witam was, kochani, w kolejnym odcinku. Jesteście niesamowici, przychodzicie z samych siebie. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście prawie 70 łapek w górę oraz prawie 700 wyświetleń. Aktualnie jest drugi odcinek z nocki w szkole. Moim zdaniem wypadł w miarę spoczko, więc nie zapomnijcie o łapce oraz subskrypcji. No i co? Ja wam życzę miłego oglądania. No i elo.
Ej, Filip,
Co?
Filip,
Daj mi jeszcze spać, mamo, 5 minut.
Filip, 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 dawaj.
O! Co ty robisz?
Przyszłam teraz. Widzę, że wszyscy śpią.
To poinformuj pana, tylko po cichu, bo każdy śpi.
Dobra.
Dobra. Panie Matole! Panie Matole!
Proszę pana.
Panie Matole! Niech pan wstaje!
Panie Matole.
Co? Co?
No, Sara przyszła.
Co jest? Dobrze. No.
Dobra, dobra, dobra.
Idźcie spać. Która jest godzina?
30 po północy.
No to spać.
Dobrze.
Dobrze, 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 dobrze.
Nie przeszkadzajcie nikomu.
Dobrze, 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 nie będziemy. W ogóle słyszałaś, że wczoraj w ogóle Wix nie było i tam w wiadomościach była, że ktoś tam uciekł z jakiegoś tam miejsca i że kieruje się w stronę naszej szkoły, czy tam miasteczka.
Co? Jak to możliwe? Ej, mogę się obok sobie położyć?
No, na luzie, na luzie. Dobra, tylko poczekaj.
Okej.
Dobra, to ja tylko pójdę się przebrać, bo strasznie mi niewygodnie w tym. Bo mi mama zamówiła coś, więc raczej ci się spodoba.
Dobra, to
Tylko nie drzyj się i nie pisz wtedy.
ja położę sobie śpiwór.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra.
Siemano widzę, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Super Szkoły. Nie zapomnijcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, żeby was nie przegapiło więcej takich wspaniałych odcinków. I mam strój Stitcha właśnie też różowego, bo mama Sary mówiła do mojej mamy, znaczy do taty bardziej, że też i mi zamówił tata, więc ja się tutaj przybiorę. Ale to ponury, ja się boję, że ta osoba w ogóle przyjdzie do naszej szkoły, więc dobra, to się przebiorę. Dobra, przebrałem się. Ja pierdzielę. Jakie zarąbiste. Dobra, dobra, wchodzę. Sara, jestem. Nie piszcz. Bo Adamek się przebudza.
Trudno.
Bo my mamy ogólnie te dwie nocki czy jedną? A, jedną. Kurde, tylko nie wiem, o co chodzi jakby. Bo ta osoba, bo Wixy nie ma i to jest trochę podejrzane, że Wixy nie ma i nagle te wiadomości. Tam, no te wiadomości.
Słyszałam w ogóle, że ogólnie ja prowadziłam i mieszkałam dosyć blisko Wixy, tak w sumie naprzeciwko. I słyszałam w ogóle, jak spałam pewnej nocy, słyszałam, że były jakieś strzały, piski z jej domu i nie wiem, jakby to było od zwierzęcia w ogóle.
Nie, dobra, przywidziało mi się, nieważne. Boże, już myślałam, że ktoś tu jest. Nie, nie ma, nie ma, nie ma.
No zmęczona jestem. Już chyba już.
Dobra, to po prostu może chodź spać.
No. To.
Dobra, chodźmy spać.
Potargam ci tę śliczną buźkę.
Ała, coś mnie boli na poliku. To jest...
Jeszcze tu wrócę.
O! Co za sen?
Co się dzieje?
Filip, wszystko okej?
To jest.
Tak Filip, co?
Krzyczy.
Coś...
Filip.
Nie, bo coś mnie zabolało, proszę pana, bo...
Co ty masz na uchu?
Pan...
Jezu,
Ty masz.
Masz.
Filip, co ty masz na stoliku?
To jest...
To ucho ci krwawi.
What the fuck?
Dzieciaki, odejść. Dzieciaki.
Krwawisz.
Filip, pokaż to.
Proszę pana, on krwawi.
Co ty w ogóle robisz?
No, ty masz przecięte ucho.
Sara, kiedy przyszłaś?
What the...
Przyszłam w nocy.
Czy ktoś wziął na noc coś ostrego, bo ma
Nie.
Nie.
Pana nie ma kamer?
widoczne, to jest przecięte. W szkole nie.
Proszę pana, ja przysięgam, że to nie byłam ja, ale były...
Ale będą zamontowane, jest ustalone. Za tydzień będą montowane kamery.
No,
Ja się kręcę.
Wszystko okej, Filip?
bo były w telewizji jakieś dziwne wiadomości o takiej jakiejś dziewczynie.
Pokaż to.
Która wygląda jak jakaś Harley Quinn.
A wam też nie były jakieś wiadomości? Jakby wiadomości w telewizji.
No.
Nie wygląda mi to dobrze.
I prawdopodobnie to może być ona, bo raczej z naszej klasy nikt by tego nie zrobił, bo my wszyscy tutaj się traktujemy jak rodzina.
Adamek, co ty robisz?
Filip, nie patrz za siebie.
No nie patrz się.
O, spójrz!
Witaj.
O nie.
Jako Harley Quinn?
Czy
Jak
Ej, Wiksa, co ci jest?
co ci się stało?
Filip, odejdź!
Odsuń się!
No, dobrze się czujesz? Może masz gorączkę?
To jest sen.
Spokójcie się. Wiksa!
Filip!
Wiksa!
Nie, ludzie, to musi być sen.
Odsuńcie się! Wiksa!
Cyganka!
Odsuń się, Adam.
Dobrze się czujesz?
Pizza! Filip!
Cyganka ogarnij.
Weź.
Brałaś to?
Ej.
Filip, ty krwawisz, odejdź!
Nie. Ej.
Adamek?
Adamek.
Co ty masz w ręce?
Do tyłu, raz.
Wiksa! Się dobrze czujesz?
A może najpierw no weźmiemy na mój nóż.
Proszę pana, może gorączkę.
Nabijemy. Co?
Wiksa!
Ty coś brałaś?
Takie rzeczy to jest karalne.
Gorączkę? Odsuń się ode mnie.
Najpierw ciebie zabiję. Potem ciebie, ciebie, ciebie. A na końcu ciebie.
Czy ktoś coś ma, nie wiem, jakiś...
Proszę pana, może to się opętało.
Adamek?
Mam nóż do masła.
Adamek, daj mi
Brałaś?
Adamek, dawaj.
to, daj mi to.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 na jednego.
Mam nóż do masła.
Nie pozabijasz nas wszystkich, wiesz o tym.
Jesteś tego pewien?
Adamek, wyjmij nóż do masła.
Filip, odejdź!
Adamek, dawaj ten nóż!
Odsuń się, Filip. Odsuń się, ona chce cię, no wiesz.
Walnę już kłem w łeb.
Proszę, zostaw nas. Ła!
Wiksa! Wiksa, uciekać!
Filip!
Kurde.
Filip!
Kurde.
O nie, zabije nas wszystkich.
Animek sobie! Animek sobie! Animek.
Zamknięte! Zamknęła drzwi! Adamek, dawaj ten nóż!
Cukierek?
Chodź do sekretariatu.
Tu, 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 tu! Wszyscy tutaj! Wszyscy tutaj! Tu!
Gdzie jesteś?
Do nauczycielskiego wszyscy.
Panie Matole!
Zamykamy się.
Panie Matole! Nie! O kurde! Odejdźcie, odejdźcie, odejdźcie!
Cukiereczki.
Odejdźcie!
Chowaj, chowaj.
Drzwi. Cii, cii, cii.
Gdzie wy jesteście?
Filip!
Zamknąłem na kluczyk. Kurde, nawalam te drzwi! Nie, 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 odejdź, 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 odejdź stąd, odejdź stąd!
Adamek chyba tam krzyczy. Adamek chyba tam krzyczy.
Chodź tu.
Nie, Adamek tam został.
Kurde, nie mogę postawić.
Dwóch poturbowanych. Otwierajcie.
Coś trzeba zrobić, coś trzeba zrobić.
Jeszcze.
Ją coś chyba opętało.
Chodź. Nieznana.
Paweł, ją coś chyba opętało.
Nieznana.
Wiem. Krzesła zdejmuję.
Co? Co się stało?
No, mam pomysł, mam pomysł.
Chodź.
Ej, stawiamy tam krzesła wszyscy.
Wszyscy krzesła! I wie, że ona wie, że tu jesteśmy. Wszyscy krzesła.
Tak.
Dobra.
Krzesła stawiamy.
Ona tu jest, tak! Schodzimy na dół. Chodźcie wszyscy na dół.
Nie.
Schodzimy na dół, schodzimy na dół, na dół, na dół, na dół.
Ła.
Cicho.
Szybko.
Telefony i na policję, po telefonie i na policję.
Szybko.
Jak wysiadł!
Ja mam telefon.
Ja mam telefon, ja mam telefon.
Sygnał wysiadł!
Ja też mam.
Mam telefon.
Mam przy sobie telefon.
Sygnały wsiadł.
Dzieciaki!
Ej.
Ja ją wezmę.
Proszę pana.
Gdzie jesteście?
Zamknijcie się w jakiejś klasie.
Proszę pana,
Nie, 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 ja nie zostawię pana.
Szybko, chodźcie.
Gdzie jesteście?
Filip. Filip.
Dobra, idźcie, idźcie, idźcie. Na górę.
Au.
Adamek. Idź.
Tu?
Chodźcie wszyscy, chodźcie.
Adamek.
On ma nóż, on ma nóż. On ma nóż.
Szybko.
Dobra, panie Meksonie, pan odwraca uwagę.
Chodź.
Ona tu podejdzie, rzucam jej złotem w łeb. Dobra, obezwładnimy ją.
Idę po was.
No chodź. No.
Dobra, widzę ją, widzę ją.
Nie chcesz, nie chcesz. Adamek!
Idź, idź.
Uciekaj!
Dobra, trzymam ją, wyrzucaj ten nóż, wyrzucaj to.
Dawaj nóż.
Dobra, wywalam jej z ręki.
Wyrzucaj.
Trzymajcie, ja jej wywalam z ręki. Dobra, nóż. Minigun. I pistolet. Dobra, chodź tu. Chodź tu, kurde. Trzeba ją złapać. Dobra.
Dajmy ją do tego. Dajcie ją do jakiegoś tego, zamkniemy na klucz i wezwiemy policję.
Do kibla.
Do toalety może.
Do kibla.
Puszczajcie mnie!
Do kibla.
Idzie.
Sygnały wywaliło. Idź tam, a nie!
Do kibla chodź. Do kibla.
Dacie radę ją dać do kibla?
Idź tam.
Dobra.
Do klasy ją.
Nie, czekaj, czekaj, nie zostawiajmy jej. Nie zostawiajmy jej. Trzeba jej dać tu linę, dobra?
Dobra.
Lina na ręce, na nogi. Dobra.
Daj to teraz.
Sobie posiedzisz.
No to proszę.
Niech Adamek spilnuje, bo on ma nóż. Niech będzie za klasą.
Dobra, ja będę ją pilnował.
Filip, Filip.
Bo ma nóż, więc będzie mógł się obronić. My musimy znaleźć sygnał, albo nie wiem.
Ja tutaj
Musimy coś znaleźć, żeby zadzwonić na policję.
Adamek! Powodzenia.
Dzięki.
Niech ktoś tu też stoi, niech ktoś tu też stoi.
Filip, mam telefon.
Dobra.
Ale wywaliło sygnał, on coś zrobiła. Musimy znaleźć...
Dobra, przestawiłem. Złoto przy drzwiach.
A może będzie w pokoju nauczycielskim, panie Matole?
Wątpię, bo tam rzadko jest.
Warto sprawdzić.
A w sekretariacie chociażby?
Chyba że ona ma sobie klucze albo coś, zamknęła.
Może na komputerze się zalogowalibyśmy?
Wątpię, ale możliwe.
A może to chodźmy najpierw sprawdzić.
Albo w sekretariacie.
Ona już tu była. Wy już tu byliście?
Tak, tak.
Tak. Ucieknęliśmy tą dziurą, tutaj uciekliśmy.
Uciekaliśmy. Tu jest dziura. Proszę pana, jaki pan fachowców ostatnio
Dobra.
Do sekretariatu.
wezwał, że jest dziura w podłodze?
Nie wiem, to już chyba niedawno było zrobione, bo tego nie było jeszcze
Aha.
wczoraj rano. Jest to nowo. Nie wiem. Czekajcie do swojego biura.
Ej, ludzie, mam chyba sygnał.
Dobra, telefon stacjonarny.
Chyba sygnał tutaj.
Dawaj, dzwoń szybko.
112.
Po pomoc.
Nie działa.
Czekajcie.
A może na laptopie?
Ja mam... Nie, pani ten ma na kod, tam nie odblokujecie.
Kurde. Nie działa.
Chodźcie, ja mam tu laptopa obok.
Ja jestem hakerką, mogę się włamać.
Mam laptopa obok.
Ja mam jeszcze wsówki do włosów, więc jakby nie dało się wyważyć drzwi, na dole to możemy otworzyć. Ja już mam troszkę wprawy.
Nie, nie mogę. Dobra, musimy znaleźć miejsce, z którego coś złapię, chociaż kreskę, żeby zadzwonić. Może z informatycznej złapać, bo tam jest osobny router. Więc chodźcie do informatycznej, tam sprawdzimy.
Szybko.
Jak nie będzie, to musimy czekać, aż ktoś przyjdzie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Niech ktoś sprawdzi, czy tam wszystko dobrze.
Dobrze, to na dole.
Dobra. Tak, dobrze, dobrze.
Tak jest wszystko dobrze.
Trzeba ją jeszcze obstawić.
Wyłączyła też tutaj router. Chyba będzie trzeba czekać.
Dajcie mnie!
Nie psychopatko.
To przecież ja, VIXA.
No, Srixa.
To już nie jesteś ty.
Tak, chciałaś nas zabić.
To już nie jesteś ty.
Chciałeś nas zabić!
Co się stało?
To jest
Dobrze, musimy czekać, bo tak to nic nie zrobimy.
A o co chodzi?
Do jutro rano trzeba czekać.
Nie ma internetu, więc nie zadzwonimy
Ale o co chodzi?
I co, jesteście
na policję.
Nie ma zasięgu.
zadowoleni z siebie?
Tak.
Ale my wcześniej dzwoniliśmy na policję.
bardzo.
Serio?
Był zasięg, dzwoniliśmy, przyjedą zaraz.
Jak nie dzwoni? Kto dzwonił?
Dobra,
No nie my byliśmy
Dziwna.
uspokójcie się.
wcześniej na górze. Był zasięg jeszcze, tam na górze jest.
Uspokójcie się. Uspokój się. Nie krwawisz, tak więc lepiej od niej w razie. Jakbym mogło ci coś zrobić.
Dobrze, czekajcie tutaj. Nie wiem. Jak ktoś będzie głodny, niech idzie do sklepiku, ja pójdę po bandaże dla Filipa, żeby mu krew nie wyleciała.
Co tobie się stało, dziewczyno? Obudź się. Obudź się, dziewczyno.
Moja mama jest pielęgniarką, więc ja mogę opatrzyć jemu te rany.
To ci przyniosę ten.
Jak chcesz, to ja mogę...
Przyniosę apteczkę.
Dobrze.
Poczekajcie tu. Pilnujcie ją.
Pokaż to.
Ja idę z panem Matołem w razie czego.
No niezbyt dobrze to wygląda.
Ja cię kręcę.
Chodź tu, Filip.
No.
Tu postawię ci krzesło. Siadaj tu.
Dobra.
Proszę bardzo. No tego opatrz.
Daj.
Co wy robicie dla niej barykadę jakąś? Chodźcie, zamykamy to! Adamek może zostać, bo ma nóż i może się obronić. Reszta wychodzi.
Adamek.
Teraz może lekko zaboleć.
Dobrze, musimy czekać.
Ała, ała, ała. Dobra.
Nie wierć się tak.
Dobrze. Ktoś chce coś do jedzenia?
Ja chcę, bo ja jestem w sumie głodna. Ja poproszę jeszcze picie do tego.
Ja chyba z wrażenia już nic dalej znowu nie zjem.
Ja mam swoje.
Cyganka wstała!
O, a mogę też coś...
Pokaż się tu. Filip, chodź tu jeszcze. No dobra. Jeszcze zagolić się do wesela.
Panie Matole, jak tam jest sytuacja?
Nie wiem. No jest dobrze. Nie wiem, nie, nikt nie... I to jest zadzwonione na tą policję, czy nie?
A...
Bo ja już nie wiem.
Tak, dzwoniliśmy, poniżej
Tak, tak, tak.
A pan jeszcze nie zadzwonił?
przyjeżdżać.
Nie, bo wywaliło cały ten.
Dzwoniliśmy.
Jak zanim przyszła VIXA, to jeszcze odłączyła wszędzie internet i zamknęła drzwi.
Ale na górze był zasięg, dzwoniliśmy
Aha.
Dobra, to chodźcie na górę.
normalnie.
Ale to później, to było później.
Poczekamy po prostu, jak przyjdzie policja i tyle.
To wy czekajcie, ja tu będę siedział.
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, tu jest apteczka.
Tak. Dobra. Adamix, możesz iść na górę. Dzieciaki.
Tak, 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 tak.
Wstajemy. Rano już.
No co tak?
Już jest pan.
Proszę pana, stało pali się? Pali się, panie Matole? To co?
Jak się pali?
Nie, co się stało?
Nic się nie pali. Wszystko jest dobrze.
Co się pali? Gdzie się pali?
Nie, nie pali, nie pali.
Uciekamy?
Ewakuacja?
Nie! Nic się nie dzieje. VIXA została aresztowana. Teraz będzie jest w poprawczaku.
A. Co to jest?
No, to dobrze.
Co to jest, panie Matole?
A która jest godzina, proszę pana?
Już mówię.
Filip, ja nie spałem przez całą noc.
8:30.
A to my o 11 mieliśmy wychodzić.
Do 11.
A.
No to jeszcze zostajemy.
Możemy się.
Po co?
Możecie.
Tak bardzo się wam chce? Jak nigdy nie nienawidzicie tej szkoły, to jakoś nagle chcecie.
No właśnie coś dla mnie dziwne.
Nudno.
Nie no, ale kopalnie są fajne.
Proszę pana! Zakochały się w panu.
Co?
Co?
I mogę wam powiedzieć,
Jesteś...
Ten teges. Jest nada. Jaki chcesz mieć komentarz do przypięcia serduszka?
Jak to? Filip własny. Przeżyliśmy tą noc.
Dobra, widzę, to napiszcie hashtag przeżyliśmy tą noc, to może ty tobie przypnę serduszko w komentarzu, więc napiszcie. Kurde, tylko że to dalej będzie, nie? To jest najciekawsze. Dobra.
Nie no, wracacie do szkoły i tyle, no.
Ja chyba wiem.
No dobra.
Jak to do szkoły? Co? To nie ma wolnego, panie Matole?
Jak ma być wolne, no? Przecież macie teraz weekend.
Przecież to jest, proszę pana, dzisiaj jest sobota.
No tak, wracacie do szkoły w poniedziałek.
No właśnie.
No.
O, dobra. Do widzenia.
Dobra, panie Matole.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra.
Czy tylko ja się przebrałam towarzystwa?
I
Aha, tak.
No właśnie, ja idę się przebrać do kibla.
Ja się gacie. Ja też. Dobra.
Dobra, już się przebrałam.
Dobra, ja się przebieram. Cyk, cyk, cyk. Dobra, przebrałem się.
W tej chwili,
No.
jak pilnowałem tej Wiksy, to ja praktycznie całą noc nie spałem.
No to wyśpij się w domu.
No wiem.
Mam pytanie, bo tak jakby mi wywaliło korki w telefonie i tak jakby nie mam w ogóle zasięgu, bo mi się zepsuł telefon.
No.
I czy byś mógł napisać Nexonkowi, że z nim zrywam, bo ostatnio jakoś tak dziwnie się zachowywał i...
Do wiadomość głosową nagraj, proszę.
No. Dobra.
Dałem ci telefon, tu masz tu.
Nexonek... O, dobra. Nexonek, tak jakby musimy zerwać. Ostatnio się zachowywałeś mega chamsko w stosunku do mnie i do innych i... No, po prostu zrywam z tobą. Widzę, że to już z nami w ogóle nie ma sensu i...
Przelotna miłość chyba.
Tak. Dzięki.
No dobra, to trzymaj się.
Nawzajem.
Boże.
Powodzenia z Sarą!
Ja idę do domu. Ej! Chodź tu! W domu cię zabiję!
Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku Minecraft Super Szkoły.
<laughs> Nie! Mocy!
No i co?
Nie bij siostro!
Siema!
Nie ma.
Elo!
Nie ma!
Elo!